Nie wiedziałem, że moje życie zmieni się tamtej nocy, gdy zostałem sprzątać salę konferencyjną po ich gali. Byłem tylko niewidocznym cieniem w eleganckim świecie, do którego nigdy nie należałem. Ktoś, kto wchodzi, gdy światła gasną i goście wracają do swoich luksusowych domów. Ale czasem los pisze historię w najbardziej nieoczekiwanych momentach. Wyobraź sobie, że jesteś na dnie społecznej drabiny, patrząc w górę na świat, który wydaje się nieosiągalny. Czujesz zapach sukcesu w powietrzu, ale wiesz, że to nie dla ciebie. Przynajmniej tak myślisz. Bo życie ma sposób na zaskakiwanie nas wtedy, gdy najmniej się tego spodziewamy. Tamtej nocy sala błyszczała resztkami przepychu. Kryształowe kieliszki, jedwabne obrusy, ślady perfum za tysiące złotych. Zacząłem zbierać talerze, każdy wart więcej niż moja dniówka. Wiedziałeś kiedyś, jak to jest być tak blisko luksusu, a jednocześnie tak daleko? To jak dotykać snu, który nie jest twój. Prezes wszedł, gdy myślałem, że jestem sam. Wysokie buty na błyszczącej posadzce, garnitur, który kosztował więcej niż moje roczne zarobki. Zatrzymał się i patrzył, jak podnoszę przewrócone krzesło. Zostałeś do końca? Zapytał, a jego głos był zaskakująco ciepły. Skinąłem głową, nie wiedząc, czy powinienem odpowiedzieć, czy milczeć. W świecie hierarchii czasem lepiej być niewidzialnym. Ale on podszedł bliżej, obserwując, jak układam sztućce w idealnym porządku. Wiesz, większość ludzi po prostu wrzuciłaby wszystko do pudła i poszła do domu, powiedział z uśmiechem, który zmienił wszystko. Czy wiesz, co to znaczy, gdy ktoś naprawdę cię widzi? Nie tylko patrzy, ale widzi człowieka za mundurem, za funkcją, za etykietką społeczną. To moment, w którym przestajesz być tylko sprzątaczem i stajesz się kimś, kto ma historię. Jeśli ta historia cię porusza, zostaw łapkę w górę i subskrybuj. To kanał dla tych, którzy wierzą w moc ludzkich spotkań. Odpowiedziałem, że każda rzecz ma swoje miejsce, że porządek to szacunek dla pracy innych. Nie wiedziałem, że te proste słowa zabrzmią w jego uszach jak filozofia życia. Prezes usiadł na jednym z krzeseł, rozluźniając krawat. Wiesz, co mnie fascynuje? Zapytał, patrząc mi prosto w oczy. Spędziłem wieczór z setką najbogatszych ludzi w mieście, a żaden z nich nie zauważył, że jeden z obrazów wisi krzywo. Wskazał na ścianę, gdzie rzeczywiście obraz był lekko przekrzywiony. Ale założę się, że ty to zauważyłeś od razu, gdy wszedłeś. Miał rację. Zauważyłem.
Bo gdy żyjesz na marginesie, uczysz się obserwować świat z perspektywy, której inni nie dostrzegają. Widzisz szczegóły, które umykają tym, którzy patrzą tylko przed siebie, nigdy w dół czy w bok. To paradoks życia. Ci, którzy mają najmniej, często widzą najwięcej. Zacząłem opowiadać o innych rzeczach, które zauważyłem. O panu w czerwonym krawacie, który przez cały wieczór nerwowo stukał palcami. O kobiecie w zielonej sukni, która ukradkiem wycierała łzy. Prezes słuchał z fascynacją, jakbym opowiadał najbardziej porywającą historię świata. Niesamowite, wyszeptał. Byłem tam cały wieczór i nic z tego nie widziałem. Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile historii umyka nam każdego dnia, bo jesteśmy zbyt zajęci, by naprawdę patrzeć? Rozmawialiśmy przez godzinę, może dłużej. O życiu, o pracy, o tym, jak różne mogą być perspektywy dwóch ludzi w tym samym pomieszczeniu. Powiedziałem mu o swojej drodze, jak straciłem firmę podczas kryzysu, jak musiałem zacząć od zera. Jak nauczyłem się, że godność nie zależy od stanowiska, ale od tego, jak wykonujesz swoją pracę. Większość ludzi na tej gali nigdy by tego nie zrozumiała. Powiedział cicho. Opowiedział mi o swojej samotności na szczycie, o tym, jak trudno znaleźć kogoś, kto mówi prawdę, gdy wszyscy wokół chcą tylko przypodobać się szefowi. O nocach spędzonych w pustym biurze, zastanawiając się, czy sukces był wart ceny, którą zapłacił. To moment, by zastanowić się, czy naprawdę znamy historię ludzi, których spotykamy. Zostaw komentarz ze swoją myślą. Wiesz, co jest najtrudniejsze w byciu prezesem? Zapytał, a jego głos drżał lekko. To, że zapominasz, jak to jest być człowiekiem. Stajesz się funkcją, rolą, symbolem. Ludzie nie rozmawiają z tobą, rozmawiają z twoim stanowiskiem. Zrozumiałem wtedy, że bogactwo i władza mogą być równie ciężkim brzemieniem jak bieda, że każdy z nas nosi swój niewidzialny ciężar, niezależnie od tego, po której stronie społecznej drabiny stoi. Gdy skończyłem sprzątać, sala wyglądała perfekcyjnie. Każdy szczegół na swoim miejscu, każda powierzchnia lśniąca czystością. Prezes wstał, wyprostował się i wyciągnął wizytówkę. Chcę, żebyś przyszedł jutro do mojego biura, powiedział stanowczo. Pomyślałem, że to koniec mojej pracy, że może powiedziałem za dużo, przekroczyłem niewidzialną granicę.
Ale jego następne słowa zmieniły wszystko. Potrzebuję kogoś, kto widzi to, czego inni nie dostrzegają. Kogoś, kto nie boi się mówić prawdy. Stałem tam, trzymając jego wizytówkę, czując, jak drżą mi ręce. Czy to możliwe, że jedno spotkanie, jedna rozmowa może zmienić całe życie? Że czasem los czeka na nas w najmniej oczekiwanych miejscach, przebierając się za zwykłe, codzienne chwile. Pamiętasz moment, gdy twoje życie stanęło na rozdrożu, gdy jedna decyzja mogła zmienić wszystko? To uczucie, gdy wiesz, że stoisz przed drzwiami, za którymi czeka zupełnie inne życie. Następnego dnia stanąłem przed jego biurem w mojej najlepszej koszuli. Recepcjonistka spojrzała na mnie z mieszaniną zaskoczenia i niedowierzania. Pan prezes na pana czeka. Powiedziała, jakby sama nie mogła uwierzyć w te słowa. Wszedłem do gabinetu, który był większy niż całe moje mieszkanie. Ale tym razem to nie wielkość pomieszczenia mnie uderzyła. To był ten sam człowiek, którego poznałem wczoraj. Bez maski, bez pozy, po prostu człowiek szukający prawdziwej rozmowy. Zastanawiałem się całą noc nad naszą rozmową. Zaczął. Nad tym, co powiedziałeś o dostrzeganiu szczegółów, o godności w każdej pracy. Pokazał mi projekt, nad którym pracowali. Plan restrukturyzacji firmy, setki stron analiz i wykresów. Wszyscy moi doradcy patrzą na liczby. Nikt nie patrzy na ludzi. Potrzebuję kogoś, kto zobaczy to, czego oni nie widzą. Czy rozumiesz, co to znaczy, gdy ktoś docenia w tobie coś, czego sam w sobie nie dostrzegałeś? Gdy twoja największa słabość, bycie niewidzialnym, staje się twoją największą siłą. Przez następne tygodnie pracowałem jako konsultant, choć nikt nie wiedział, jak nazwać moją rolę. Chodziłem po fabrykach, rozmawiałem z pracownikami, obserwowałem. Widziałem rzeczy, których raporty nie pokazywały. Zmęczenie w oczach, dumę z dobrze wykonanej pracy, strach przed jutrem. Spisywałem historię, nie statystyki. Pokazywałem prezesowi firmę oczami tych, którzy ją naprawdę budowali każdego dnia. To niewiarygodne, mówił, czytając moje notatki. Pracuję tu 20 lat i dopiero teraz widzę, jak naprawdę wygląda moja firma. Jeśli wierzysz, że każdy głos ma znaczenie, że każda perspektywa jest cenna, dołącz do naszej społeczności, subskrybuj i dziel się swoimi historiami. Zaczęliśmy wprowadzać zmiany, małe, ale znaczące. Przestrzeń do odpoczynku dla pracowników, system sugestii, gdzie każdy głos był słyszany. Rzeczy, które kosztowały grosze, ale zmieniały wszystko. Pamiętam dzień, gdy jeden z pracowników, mężczyzna pracujący tu 30 lat, podszedł do mnie ze łzami w oczach. Pierwszy raz ktoś zapytał mnie, co myślę, powiedział.
Pierwszy raz poczułem, że jestem kimś więcej niż numerem na liście płac. Sukces przyszedł szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Produktywność wzrosła, ale nie przez presję, przez to, że ludzie poczuli się dostrzeżeni. Zaczęli dbać o firmę, bo firma zaczęła dbać o nich. To była prosta prawda, którą wszyscy znamy w sercu, ale często zapominamy w pogoni za zyskiem. Prezes przedstawił mnie zarządowi jako człowieka, który odmienił firmę. Stałem tam, były sprzątacz, przed ludźmi, których kiedyś oglądałem tylko na zdjęciach w gazetach. Ten człowiek nauczył mnie patrzeć, powiedział prezes. I dzięki temu nasza firma znów ma duszę. Czy wiesz, jakie to uczucie, gdy twoja pokora staje się twoją siłą? Gdy to, że pochodzisz z dołu, pozwala ci zobaczyć całą górę w sposób, w jaki nikt inny nie potrafi. Oferty pracy zaczęły spływać z innych firm, każda lepsza od poprzedniej, ale ja wiedziałem, gdzie moje miejsce, przy człowieku, który pierwszy naprawdę mnie zobaczył. Minął rok od tamtej nocy w sali konferencyjnej. Znów zbliżała się gala, tym razem jeszcze większa, jeszcze bardziej ekskluzywna. Prezes wezwał mnie do gabinetu z tajemniczym uśmiechem. Pamiętasz, co ci powiedziałem tamtej nocy? Zapytał. Pamiętałem każde słowo, ale szczególnie jedno zdanie brzmiało mi w uszach jak obietnica. Powiedziałem, że będziesz zaproszony za rok jako sponsor, kontynuował. Myślałem wtedy, że to tylko piękne słowa. Nie wiedziałem, że mówię proroctwo. Podał mi kopertę. W środku było zaproszenie na galę, jako główny sponsor programu rozwoju pracowników. Program, który stworzyliśmy razem, który zmienił życie setek ludzi. Ale jest jeden warunek, dodał z uśmiechem. Chcę, żebyś przyszedł w tym samym ubraniu, w którym cię poznałem, żeby wszyscy pamiętali, że wielkość nie leży w garniturze, ale w człowieku. Łzy stanęły mi w oczach. Czy rozumiesz, co to znaczy, gdy ktoś nie tylko dotrzymuje obietnicy, ale robi to w sposób, który honoruje całą twoją drogę? Noc gali była surrealistyczna. Wchodziłem tymi samymi drzwiami, ale tym razem jako gość honorowy. Ci sami ludzie, którzy rok temu nie zauważali mojej obecności, teraz ściskali mi dłoń z szacunkiem. Ale ja widziałem więcej. Widziałem kelnera, który nerwowo poprawiał obrusy, ochroniarza, który stał zbyt długo na nogach. Widziałem siebie sprzed roku w każdym niewidzialnym pracowniku. Gdy przyszedł czas mojego przemówienia, stanąłem przed mikrofonem w moim starym uniformie sprzątacza.
Sala zamarła w ciszy. Rok temu sprzątałem tę salę, zacząłem. Dziś stoję przed wami jako dowód, że wielkość może przyjść z każdego miejsca, jeśli tylko ktoś zauważy potencjał. Opowiedziałem historię o prezesie, który zatrzymał się, żeby porozmawiać ze sprzątaczem. O firmie, która odkryła, że jej największy skarb nie leży w technologii czy kapitale, ale w ludziach, których codziennie mijamy bez słowa. Czy czujesz, jak czasem życie zatacza koło, ale ty wracasz bogatszy o całą drogę, którą przeszedłeś? Po przemówieniu podeszło do mnie wielu ludzi. Niektórzy ze łzami w oczach, inni z historiami o własnych niewidzialnych pracownikach. Jedna kobieta, dyrektor wielkiej korporacji, wyznała, że przez lata nie znała imienia swojej sprzątaczki. Jutro to zmienię, obiecała. Prezes obserwował to wszystko z boku, z dumą w oczach. Wiesz, co jest najpiękniejsze? Powiedział później. To, że nie zmieniłeś się. Dalej widzisz to, co inni przeoczają. Dalej mówisz prawdę, której inni się boją. Ta noc nie była tylko o mnie czy o nim. Była o każdym człowieku, który wykonuje swoją pracę z godnością, niezależnie od tego, czy sprząta podłogi, czy zarządza imperium. Była przypomnieniem, że wszyscy jesteśmy częścią tej samej historii, tylko oglądamy ją z różnych perspektyw. Gdy wracałem do domu tamtej nocy, pomyślałem o wszystkich ludziach, którzy może właśnie teraz sprzątają salę po galach, myśląc, że ich życie nie ma znaczenia. Chciałem krzyczeć z dachu, macie znaczenie! Ktoś was zobaczy, wasza chwila przyjdzie, bo prawda jest taka, wszyscy jesteśmy jedną rozmową od zmiany życia. Dziś, gdy opowiadam tę historię, wciąż pracuję w tej samej firmie, nie jako sprzątacz, nie jako dyrektor, ale jako ktoś, kto buduje mosty między światami. Ktoś, kto przypomina, że każdy człowiek ma wartość, każda praca ma godność, każda perspektywa ma znaczenie. Prezes często żartuje, że najlepsza inwestycja jego życia to była rozmowa ze sprzątaczem. Ale ja wiem, że to nie był żart. To była prawda o tym, jak działają cuda w zwykłym życiu. Przychodzą cicho, przebrane za przypadkowe spotkania, za wymianę kilku słów, za moment prawdziwego spojrzenia. Czy wiesz, jaka jest najważniejsza lekcja tej historii? Że nie musisz czekać, aż ktoś cię zauważy. Możesz być tym, który zauważa innych. Możesz być prezesem, który zatrzymuje się, by porozmawiać. Możesz być człowiekiem, który widzi więcej. Bo każdy z nas ma moc zmieniania życia swojego i innych jedną rozmową, jednym gestem, jedną chwilą prawdziwego spotkania.
Więc następnym razem, gdy będziesz przechodził obok niewidzialnego pracownika, zatrzymaj się, zapytaj o imię, wysłuchaj historii, bądź świadkiem czyjejś godności, bo nigdy nie wiesz, może właśnie spotkasz kogoś, kto zmieni twoją firmę, twoje życie, twój sposób patrzenia na świat. A może to ty zmienisz czyjeś życie, tak jak prezes zmienił moje tamtej nocy, gdy wszyscy inni już wyszli, a światła gasły. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, jeśli wierzysz w moc dostrzegania każdego człowieka, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i podziel się swoją myślą poniżej. Ten kanał jest dla tych, którzy wierzą, że małe gesty mogą zmieniać życie. Pamiętaj, jesteś jedną rozmową od cudu.